Cóż to będzie za spotkanie? Obyśmy mieli przyjemność oglądać piłkę na najwyższym poziomie i grad bramek. Który zespół będzie górą? Dowiedzmy się wspólnie. Drodzy Państwo, serdecznie witamy z Neapolu i zapraszamy do wspólnego oglądania dzisiejszego, miejmy nadzieję, bardzo emocjonującego meczu. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Dziś mamy dla Państwa włoską ucztę, mecz Serie A. Wszyscy czekali na to emocjonujące widowisko.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Szczerze mówiąc, już od jakiegoś czasu wyczekiwałem tego meczu niecierpliwie.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Doskok przeciwnej drużyny. Lukaku coraz bliżej bramki rywala, może być groźnie, ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce.
La signorina Federica Cannavale è attesa all'ingresso della porta tre dalla sorella Alessandra.
Nie mam wątpliwości, że Gruzin Chwicza Kwaracchelia to zawodnik, który się wyróżnia w tej ekipie. Potrafi na boisku robić mnóstwo zamieszania.
Mało kto tak prowadzi grę i rozumie się z drużyną. Nie zdziwię się, jeśli totalnie zdominuje środek pola, zawiadując większością akcji zespołu. I nie jest przy tym istotne, czy osobiście coś strzeli, bo tak czy siak obrona musi się mieć na baczności.
Nie będzie gola! A to wszystko dzięki tej jednej interwencji.
I zagranie teraz do Lukaku. Okazja, jak marzenie! Cóż łatwiejszego niż strzelić w sytuacji sam na sam. A jednak kolejny raz oglądamy takie pudło.
Wcale nie jest to takie proste, jak się wydaje.
Piłka wybita, skuteczna interwencja obrońcy. I teraz Lobotka. Wyszedł sam na sam, uwaga! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. To był naprawdę imponujący odbiór Romelu Lukaku. Kvaratskhelia przejmuje podanie. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Oj, za wcześnie pochwaliliśmy tę akcję. Wystarczył moment, już skasowana. No, zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę. Nie za dobrze to wygląda i nie za dobrze się to Tomku ogląda. Wydaje się, jakby obie ekipy postawiły sobie za punkt honoru nie stwarzanie sytuacji, ale może się mylę.
I Lukaku! I mamy pierwszą bramkę w meczu! Ale radość!
I na powtórce widzimy, jak znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i pewnie wykańcza tę akcję z bliska.
E c'è il
No to mamy jeden do zera.
casa con il numero undici, Romelu Lukaku.
Szansa! Będzie remis! Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Rrahmani. Giovanni Di Lorenzo. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? I teraz Lobotka. Tak się powinno stopować ataki rywala. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Przy piłce Pellegrini. Pellegrini! Że też to nie wpadło. Doskonale wyglądał ten szybki wypad.
Pech czy brak umiejętności? Niech sami Państwo rozstrzygną.
Celik entra in campo con il numero diciotto, Sule.
Stefan El Shaarawy. Piłka u El Shaarawy'ego. Czy będzie z tego wyrównanie? I proszę, bramkarz był na miejscu. Ten występ niewątpliwie mógł się podobać. Wszystko zagrało jak należy.
Nie sposób się nie zgodzić z tym, że gra dziś dobrze. Ta bramka na prowadzenie tylko to potwierdza.
A zatem strzela. To był chyba strzał z zamkniętymi oczami, bo ciężko to inaczej wytłumaczyć.
C'è un cambio partita.
Było zdecydowanie daleko od bramki, a także daleko od jakości, jakiej oczekujemy na tym poziomie grania w piłkę.
Con il numero sette David Neres.
Dybala zdołał wywalczyć piłkę. Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside.
Słusznie odgwizdany spalony. Niestety próba powrotu na pozycję nieudana. To podanie trochę za wcześnie. Zabrakło chyba cierpliwości.
Przerwana akcja, strata piłki. Okazja! Nie zepsuć tego! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tym...
W ostatniej chwili to wybicie z linii bramkowej. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Ne, teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! I tak pokonał bramkarza! Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
E c'è il
dwa do zera. Gramy dalej.
di casa con il numero sette David Neres.
Pellegrini. Piłka u El Shaarawy'ego. Dośrodkowuje w pole karne. Ale bramkarz wykazał się czujnością. Podręcznikowa wręcz interwencja. Lukaku. Cała boczna strefa boiska jest wolna. Uwaga, prostopadłe zagranie. Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. No w końcu, spokojnie łapie piłkę. Tym razem bez trudu, ale ta interwencja sprzed chwili była czymś niesamowitym.
Sam nie wiem, jak to obronił. Akcja toczyła się dalej. Dopiero teraz ma okazję, by uspokoić nieco grę.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa.
Roma wznowi z autu. Dobra obrona, bez faulu, nie ma gwizdka.
Con il numero
Myślę, że to dobra decyzja, może trochę ryzykowne zagranie, ale to nie zmienia faktu, że według mnie było czysto. Nie przepadam za tekarskim sędziowaniem.
con il figlio
Czy wykorzysta tę okazję? Udana teraz obrona tego strzału.
il numero cinque, Evan Ndicka. Entra in campo con il numero quindici, Mats Hummels.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Była okazja, ale przeszła niewykorzystana. Niezbyt udana próba przerwania akcji. I